Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, witajcie dwudziestego szóstego listopada w środę. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, zapraszam Was serdecznie jutro na live'a na godzinę dwudziestą. Porozmawiamy sobie o energii, o, o tym, czym jest energia, czym my jesteśmy, o energii reiki, kundalini, o chi, o bezwarunkowej miłości, tak ogólnie o energii życiowej. Kochani, z całego serca dziękuję Wam za to, że jesteście. Bo gdyby nie Wy, nie byłoby mnie tutaj na kanale. Jesteście przecudowni. Dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję za, za każdą łapkę, za każde wsparcie, gdzie dziękuję każdej osobie, która wspiera mój kanał poprzez zakup wirtualnej kawki na portalu Buy Coffee. Tam już od pięciu złotych możecie postawić mi taką kawkę i dzięki temu ja mogę tutaj, właśnie tu na kanale pracować, bo pieniądz jest nam potrzebny do życia, ale to dzięki Wam tutaj tworzę. Dziękuję również wszystkim osobom, które tutaj mnie wesprą, poprzez, wspierają poprzez, y, poprzez YouTube, ale również wszystkim osobom, które prywatnie również przekazują darowiznę na moje konto. Bardzo, kochani, dziękuję. Naprawdę to jest ogromna pomoc. Ja mogę, mogę właśnie tutaj tworzyć. Nie muszę ziemsko pracować. Oczywiście, że jeszcze pracuję, ale, ale dziękuję. Naprawdę jest mniej tej pracy. Mogę się tutaj skupić. Od nowego roku przygotowuję nowy projekt. Zobaczycie, to będzie przecudowny. To będzie całoroczny projekt, całoroczny kurs. Codziennie jedna lekcja. Będzie coś pięknego. Przytulam Was, kochani. A lecimy do dzisiaj. Dzisiaj, słuchajcie, karta przepowiednia. Twoje życie się spełni. Karta przepowiednia. Twoje życie się spełni. Jak myślicie, czy my mamy taką moc, żeby nasze życie się spełniło? Hmm. Czy my możemy sobie to życie takie, jakie marzymy, wykreować? Jak myślicie? Napiszcie też w komentarzu, czy udało już Wam się coś wykreować. Napiszcie w komentarzu, czy udało Wam się już wykreować. Przepowiednia, przepowiednia. Bóg wysłuchał Twojego życzenia lub Twoich modlitw. Dziś anioł przepowiedni staje u Twojego boku, i zapowiada jego lub ich spełnienie. Spełniając Twoje pragnienia, wyraża on cały swój szacunek i przekazuje go Tobie jako dar, jako wyjątkowy skarb. Być może także jesteś prorokiem, posłańcem niebiańskich słów i przesłań oraz inspirujesz innych swoim słowem i czynem. To tak chyba trochę o mnie, co? Że inspiruję innych swoich swoim słowem, no i mam nadzieję, że czynami też. Dziś anioł przepowiedni został wezwany, aby stanąć u Twojego boku i służyć Ci z miłością. Dzięki temu możesz podążać za swoim powołaniem i je urzeczywistnić. Złoty impuls. Szczęście jest już bardzo blisko. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj głębokie zaufanie. Złoty czas jest Ci dany. Zaufaj przesłaniom i słowom, które są Ci przepowiadane. Zatrzymaj się i, wy- i wsłuchaj się w siebie. Przyjmij słowa anioła do swojej duszy. Jeśli chcesz, możesz je zapisać. Kiedy łączysz się z aniołami, dobrym pomysłem jest codzienne notowanie swoich myśli. Tak jak w pamiętniku. Kochani, to jest niesamowite. My to robimy w kursie ciszy. Codziennie zapisujemy, co dała mi cisza. Wiecie, kiedy jest najlepsze połączenie z istotami światła? Kiedy odłączymy się na chwilę od tego świata. Kiedy potrafimy jak gdyby wyjść z tego świata, a wejść do świata światła. Kiedy potrafimy odróżnić to, co jest ziemskie, a to, co jest nasze, to, co jest celem naszej duszy. Wiecie, często my jako ludzie po prostu chcemy mieć więcej. Takie typowe chcieństwo. Pragniemy mieć samochody lepsze, mieszkania ładniejsze, pragniemy mieć lepszą pracę, super związki. To nasze pragnienie ewidentnie wychodzi z ego. Dusza, ona pragnie zupełnie innych rzeczy. Dusza nie jest przywiązana do materii. Dusza chce spokojnego życia. Dusza chce miłości. Dusza chce poczuć miłość. Wiecie, tej miłości my nie możemy warunkować, będę szczęśliwa, jak będę miała drugą osobę. Nie. Ja najpierw mam być szczęśliwa sama ze sobą. Mam się tego nauczyć, że ta miłość do mnie, ona jest najważniejsza.
Dusza uwielbia być kochana. I kiedy jesteś teraz sam bądź sama, pokochaj swoją duszę, pokochaj siebie. Jak pokochasz siebie, ta energia miłości już będzie w tobie. I wtedy będziesz przyciągać, będziesz przyciągała coraz więcej sytuacji związanych z miłością, sytuacji, osób. Kiedy czujemy się nieszczęśliwi, kiedy mamy uczucie nieszczęścia w środku, my nie stworzymy sobie świata szczęśliwego. My najpierw mamy poczuć się szczęśliwi w tym miejscu, w którym jesteśmy. A jeżeli jest nam ciężko poczuć szczęście, to poczujmy wdzięczność. Dziękuję za to, kim teraz jestem. Dziękuję za tą sytuację, w której teraz jestem, bo to do czegoś prowadzi. Wiecie, ja wiem dokładnie, co mówię, bo w dwa tysiące dwunastym zawalił się mój świat. Ale gdyby on się nie zawalił, dokładnie, gdybym nie straciła wszystkiego, co mogłam stracić, co prawda to były rzeczy materialne, a później się okazało, że i związek się rozpadł, ale gdyby nie to się zadziało, co się zadziało, nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem tutaj, teraz, w pełni szczęścia. Wtedy nie miałam takiej wiedzy. Wtedy nie przyjmowałam tak rzeczy, jak przyjmuję w tej chwili. Nie wiem, czy pamiętacie też sytuację, kiedy jedenastego listopada dosyć dużo jeszcze pracowałam wtedy, bo pracowałam i na rano i praktycznie cały dzień byłam w pracy. Yy, ale kiedy jedenastego listopada poprosiłam Boga, aby wysłałam takie życzenie, mówię: Boże, już zabierz mi tą drugą pracę. Ja już po prostu nie mam siły. Nie zdo- jeszcze o jedenastej jedenaście wypowiedziałam to życzenie. I to jest takie, wiecie, kiedy my jesteśmy naprawdę pewni, to to się zadzieje. Tylko ja nie sądziłam, że to się zadzieje za pięć minut. Dostałam telefon. Dziękujemy za twoją pracę, od poniedziałku nie pracujesz. Nie spodziewałam się tego, ale umowę tak mieliśmy skonstruowaną, że ja mogłam zrezygnować i oni mogli ze mnie zrezygnować. Ale wtedy już, to bodajże dwa lata temu było, ale wtedy już nie było u mnie złości, tylko było kurczę, Panie Boże, ale nie aż tak szybko. Ale już widocznie był czas i nie było u mnie złości, nie było u mnie smutku, tylko była zgoda na to, dobrze. Skoro tak, ty wiesz, co robisz.
Poprowadzisz mnie dalej. I słuchajcie, poprowadził przez piękne sesje czytania Kronik Akaszy. Zaczęły przychodzić do mnie osoby. Zapraszam, kochani, na sesję czytania Kronik Akaszy, ale już po nowym roku. Już możecie się zapisywać. Jeżeli chcecie, już możecie się zapisywać po nowym roku w styczniu. Otworzył przede mną przestrzeń prowadzenia kursów. Kurs pracy z wahadłem. Słuchajcie, no niesamowite narzędzie, wahadło. To, to, co nie potrafimy wyczuć intuicyjnie, to, co nie potrafimy wyczytać z energii, pokaże nam wahadło. Wahadło jest wskazówką, plus do tego skale, na, którym, na których pracujemy, które sobie tworzymy, które uczę, jak tworzyć. My możemy wszystko odczytać za pomocą wahadła. Kurs czytania Kronik Akaszy dla innych również ruszy, kochani, w styczniu. Wchodzimy, uczę wchodzenia w przestrzeń, w tą, w którą ja wchodzę i w ta, która właśnie daje mi tak dużo. To się wszystko spełnia. Słuchajcie, ilość subskrypcji, ilość osób oglądających tutaj na kanale, też wszystko dobijamy do dziesięciu tysięcy. To jest po prostu coś niesamowitego, kochani. Wyświetlenia wzrastają, komentarze wzrastają. To się wszystko dzieje. Ale gdybym wtedy powiedziała, nie, Panie Boże, nie tak szybko i w ogóle, ogólnie zaczęłabym płakać i szukać nowej pracy w zamian, nie zadziałoby się to, co się zadziało. Więc przyjmujmy z ufnością wszystko to, co do nas przychodzi, bo to jest nasz rozwój, to jest proces. Dusza uwielbia się rozwijać. Kochani, życzę Wam cudownego dnia. Przede mną dzisiaj bardzo ważny dzień. O godzinie dziesiątej mam niesamowite spotkanie, które pewnie też zaowocuje w przyszłości. Trzymajcie kciuki za mnie. Przytulam Was wszystkich, życzę Wam cudownej środy i pamiętajcie, jutro spotkanie na live. Będziemy rozmawiać o energiach. Jak te życiodajne energie przepływają przez nas, co z nami robią i jak możemy sobie je wykorzystać. Pięknego dnia. Magda.